Natural Fit Passion mamy jedenastego listopada, Dzień Odzyskania Niepodległości. Wspaniała data, tym bardziej dla mnie, dla nas wszystkich, dla patriotów, dla Was młodzi, kochani, zawsze możemy upamiętnić. Ja tak jak co roku coś tam robię. Będę chciał jeszcze jeden filmik motywacyjny nagrać i go nagram. Pod spodem mam ładną podkoszulkę, którą bardzo cenię, też patriotyczną. Tak ubrałem się, myślę, yy, odpowiednio do tego pięknego dnia i dzisiaj tak chciałem upamiętnić, bo to już sto siódma rocznica, moi kochani, sto siódma, więc e, pomyślałem sobie, że upamiętnimy ją pompkami. No i zaczynamy od razu, kochani. Ja będę robił, niech to będzie taka lekcja też nauki różnych rodzajów pompek, będziemy je mieszać, będziemy zmieniać, więc zaczynamy. Zaczniemy sobie e, część rozgrzewkową od zwykłych i zrobimy ich e, dwadzieścia, tak? I razem suma ma być e, sto siedem takich e, pompek, więc wykonujemy normalne, czyli ręce na szerokość barków, mocno spięty kor i zaczynamy. Raz, dwa. No i mamy, kochani, dwadzieścia. E, niech to będzie taka część rozgrzewkowa. Od razu drugie, e, drugie rodzaj e, to są pompki diamentowe. Bardzo je sobie cenię. Wiecie, kochani, dlaczego ich sobie bardzo cenię? Dlatego, że tych pompek nauczy, te pompki, e, to takie moje wspomnienie, ich nauczył mnie mój tata. Jak byłem bardzo jeszcze małym chłopcem, to wykonywałem te pompki i one są dla mnie bardzo, bardzo dobrze znane. Do tego bardzo lubię te pompki, fajnie kształtują klatkę piersiową, więc zaczynamy. Pompki diamentowe, ich zrobimy dziesięć, żebym mógł pokazać więcej.
Ja chodziłam
Więc tak, mamy dziesięć diamentowych, e, razem trzydzieści, kochani, wyjątkowy dzień. Może przejdziemy teraz do e, pompek na pięściach i tych zrobimy dziesięć. Normalny na e, szerokość e, swoich barków.
Czekaj, nie, chodź.
Więc mamy czterdzieści, to teraz, kochani, od razu przechodzimy. No duże wyzwanie, bo to mało odpoczywam. Te same na piąstkach, jak robiliśmy szeroko normalne, wąskie, to teraz zrobimy wąskie na piąstkach. Znajdziemy sobie taki, no ten chodniczek nie jest równy, ale tu nic my sobie poradzimy jakoś. Może teraz tak zrobię, o, w ten sposób.
No i mamy yy, ile tata?
Pięćdziesiąt.
dwadzieścia? pięćdziesiąt?
No.
Tak zrobiliśmy, czy czterdzieści?
Dwadzieścia, trzydzieści. Nie.
dwadzieścia. Yy, diamentów trzydzieści, czterdzieści i pięćdziesiąt.
Pięćdziesiąt.
Tak jest, tata ma rację. Ja musi mi pomagać, bo dzisiaj to on jest operatorem, za co mu bardzo dziękuję. Pompki reverse, czyli odwracamy dłonie w drugą stronę, żeby prostowały biceps. Tych zrobimy też dwadzieścia. Tu mamy siedemdziesiąt, kochani. Jak mamy siedemdziesiąt, to przejdziemy do rozbudowy klatki piersiowej, czyli pompki szerokie w ten sposób. I ich robimy dziesięć. Będzie osiemdziesiąt. Ręce ustawiamy w ten sposób. Szeroko. I lecimy dziesięć. Jak zrobiliśmy, kochani, szerokie.
Dziewięćdziesiąt.
Słucham? osiemdziesiąt. Czy dziewięćdziesiąt?
Tak?
osiemdziesiąt.
No, no osiemdziesiąt.
Cześć, spróbuj.
Dobra, tam dziesięć wstecz wtedy.
<laughs> Tata mnie motywuje, także lecimy. No to jak tak, to robimy, kochani, pompki e, supermeny, czyli szeroko, daleko rozstawiamy ręce i wykonujemy takie pompki na mięśnie brzucha. O, w ten sposób. Rączki tu i lecimy dziesięć. To mamy chyba dziewięćdziesiąt z tego, co tutaj określamy. No to teraz, kochani, lecimy. Mm, ich jest bardzo dużo, ale dzisiaj wyjątkowy dzień, więc muszę się zastanowić. A nie chcę ładnej bluzy <laughs> pobrudzić sobie. No to lecimy pompki z przejściem, z jednej na drugą. Jak w życiu, musi być balans. Z jednej na drugą. Czyli znowu szeroko. Nóżki stałe i raz.
Osiem. No.
No to mamy setkę.
A teraz nogi na ławkę.
No to teraz, kochani, Ranga powiedział nogi na ławce, czyli będą wyższe. I zostało siedem, więc lecimy nogi wyżej i piąstki wąsko, tak, żeby mocno nam pięści popracowały.
Tak jest.
Na koniec. Bliżej przesuniemy. O, w ten sposób. Łapiemy. Muszę złapać balans i lecimy. Nie było łatwo. Ale wycisnąłem sto siedem, także sto siódma rocznica odzyskania przez Polskę niepodległości. Mamy ładnie, piąstki popracowały, z czego jestem dumny. Kochani, zobaczcie. Wszystko naturalnie. Ja Was bardzo serdecznie pozdrawiam. Mam nadzieję, że to zmotywowało. Możemy sobie tak zrobić przysiadami, wąskie, szerokie. Ja dzisiaj wybrałem pompki. Za rok wymyślę coś bardziej ambitnego. Pozdrawiam serdecznie. Mam nadzieję, że filmik się podoba. Zapraszam do subskrypcji. Dużo zdrówka życzę. Natural Fit Passion. Pa!